Zapraszam Was na trzydniową podróż do Malagi. Lot trwa około 4 godzin i ja poleciałam w ostatnim tygodniu listopada. Jaka była temperatura? Około 20-23 stopni, więc idealnie, gdy u nas zrobiło się już naprawdę zimno i leżał śnieg. Po zameldowaniu do noclegu od razu ruszamy zwiedzić tak naprawdę najgłówniejsze miejsca w mieście, w Maladze. Dużym plusem jest to, że te wszystkie punkty są dosyć blisko siebie, więc wszystko można na spokojnie przejść na pieszo. A skoro listopad, to już akcenty świąteczne. Byłam pod ogromnym wrażeniem. Ale o tym jeszcze będzie później, wieczorową porą. I spacerując po tak zwanym Starym Mieście, docieramy do katedry. Jest to jeden z najważniejszych zabytków miasta. Jest on określony mianem jednej z najlepszych andaluzyjskich świątyń renesansowych. Z ciekawostek powstała ona na miejscu starego wielkiego meczetu. Budowa trwała 250 lat i do tej pory nie jest ukończona. Północna wieża katedry wznosi się na wysokość 87 metrów, co czyni budowlę najwyższą świątynią w Andaluzji. Spacerując dalej dojdziemy do Alcazaby i Teatro Romano, czyli Teatru Rzymskiego. Wejście do Alcazaby jest płatne, 3,50 euro bądź 5,50, jeśli połączymy to z wejściem do Gibralfaro, które bardzo, bardzo polecam, ale o tym więcej za chwilę. Jedynie w niedzielę po godzinie 14 wstęp do Alcazaby jest darmowy. Około 25 minut spacerkiem od Alcazaby dochodzimy do zamku Gibralfaro, o którym wspomniałam już wcześniej. Zaznaczę, że trzeba pokonać trochę schodów, co oznacza, że troszkę można się zmęczyć. Tu jeszcze przed wejściem do zamku mamy punkt widokowy i na morze, i na miasto, ale jeszcze piękniej wygląda to właśnie już z punktu zamku, który jest jeszcze wyżej. Natomiast jeśli nie chcecie płacić za wejście do zamku, no to faktycznie ten punkt widokowy musi Wam wystarczyć, natomiast ja mimo wszystko polecam Wam wejść do tego zamku, bo w środku też jest przepięknie, jest cudowny klimat. Akurat jak byłam, nie było aż tak dużo ludzi, więc spokojnie można było pospacerować, teren jest dosyć spory. Jak już jesteśmy w rejonie zamku, to po zejściu z niego polecam wybrać się jeszcze na plażę.
I tym oto akcentem kończymy pierwszy dzień w Maladze. Kolejnego dnia wynajętym autem odwiedzamy kilka miejsc oddalonych już trochę od Malagi i najwygodniej do nich dotrzeć właśnie samochodem. Pierwszy punkt to ogród botaniczny, gdzie dojedziemy w około pół godziny autem z centrum miasta, więc stosunkowo blisko. Na wejściu po zakupie biletu dostajemy również mapę. Jak możecie zobaczyć, obszar jest dosyć spory. Nie udało mi się zobaczyć wszystkiego, ponieważ nie miałam aż tak dużo czasu. Natomiast polecam zagospodarować sobie około 2 godzin na spokojny spacerek po tym miejscu. Na miejscu mamy również kawiarnię, która jest bardzo dobrze wyposażona, także można wziąć kawę w rękę i pospacerować. Następny punkt wycieczki również znajduje się pół godziny drogi od centrum Malagi, autem oczywiście. Jeżeli chcielibyśmy dotrzeć tam komunikacją miejską, zajmie nam to około godzinę, natomiast jest to możliwe. Jest to, słuchajcie, zamek Colomares i co ciekawe, na wejściu, kupując bilet, który kosztuje 3 euro, dostajemy rozpiskę po polsku, która opisuje dokładne punkty w tym zamku, co się znajduje, dlaczego to powstało i do czego się odnosi. Jest to zamek, który powstał na cześć Kolumba i wygląda niesamowicie ciekawie. Teren nie jest duży, wystarczy tak naprawdę pół godziny, żeby pospacerować po całej przestrzeni, ale uważam, że bardzo, bardzo, bardzo warto się tutaj wybrać i zobaczyć to miejsce na żywo. Kierujemy się do ostatniego już docelowego miejsca. Jest to Caminito del Rey. Jest to miejsce oddalone godzinę drogi od centrum Malagi i to jest punkt, do którego najtrudniej się dostać bez auta. Pozostałe dwa punkty można jak najbardziej komunikacją miejską. Tutaj jest to już utrudnione, bo dojechanie tutaj zajęłoby około 4 godzin komunikacją, natomiast autem, jak wspomniałam, godzinę.
A miejsce jest niesamowite i uważam, że absolutnie będąc w Maladze, jeśli nie macie oczywiście lęku wysokości, musicie odwiedzić to miejsce i przejść się tym szlakiem. Wstęp kosztuje 18 euro od osoby. Zamawiałam online i taką formę najbardziej Wam polecam. Do przejścia jest niecałe 8 km, zajmie to około 3 godzin, 4 może. Oczywiście zależy to od tempa oraz przerw w trakcie. Trzeci, ostatni już dzień niestety w Maladze wykorzystaliśmy na okoliczne miasto Nerja. Dojechaliśmy tam autobusem, cena dojazdu to 5,20 euro w jedną stronę i czas przejazdu to około godzinę drogi. Jednym z najważniejszych, uważam, punktów w tym rejonie jest Cueva de Nerja, czyli jaskinia. Bilet wstępu kosztuje 15 euro. W cenie biletu wliczona jest wizyta w sali wirtualnej rzeczywistości, do której bardzo Wam polecam się również wybrać, bo jest to ciekawe wideo. Nawet przed wejściem do jaskini uważam, że warto obejrzeć, ale zaznaczę, że jest prowadzona po angielsku i hiszpańsku. Jest tam przedstawiona historia tej jaskini i co się w ogóle w niej działo przez wieki. Zaznaczę, że wideo zupełnie nie oddaje tego, jak w tej jaskini jest. Zdecydowanie bardziej polecam zobaczyć na żywo. Miejsce, którego nie należy pominąć również będąc w Nerja, jest to Balcon de Europa. I to jest punkt obserwacyjny, z którego można podziwiać panoramiczne widoki na morze, plażę i położone w oddali góry. Przepiękne, klimatyczne miejsce. Nieopodal mamy wiele restauracji, kawiarni. Schodkami można również zejść na plażę i sądzę, że w sezonie jest tutaj oblężenie.
Na początku filmu wspomniałam o świątecznym akcencie w Maladze. No i właśnie, wieczorem o godzinie 18:30, gdy ja byłam, warto jednak to sprawdzać dla pewności w internecie, odpalane są iluminacje świetlne oraz muzyka świąteczna, to tworzy niesamowity klimat. Bardzo polecam Wam się wybrać, jeśli w okresie, no właśnie takim późno jesiennym, zimowym będziecie. Ze względu na prawa autorskie mogę Wam puścić tylko tę namiastkę muzyki, jaka była na żywo. I tym oto akcentem żegnam się z Wami. Jeśli macie jakieś pytania dodatkowe, napiszcie w komentarzu. Zostawcie kciuka do góry i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!